Weronika skuliła się na zimnej ławce dworca PKS w Krakowie, próbując znaleźć choć odrobinę ciepła w swojej cienkiej kurtce. Listopadowy wiatr wciskał się przez nieszczelne okna starego budynku. Jej zniszczony plecak, wypchany wszystkim, co jej zostało, służył jako poduszka. W odbiciu brudnej szyby widziała swoją twarz. Podkrążone oczy, blada cera, potargane brązowe włosy. 32 lata, a wyglądała na 40. Mijali ją podróżni, niektórzy rzucając współczujące spojrzenia, inni odwracając wzrok. Ochroniarz już dwukrotnie prosił ją o przemieszczenie się, ale zawsze wracała. Nie miała dokąd pójść. Przysnęła na chwilę, gdy poczuła delikatne szturchnięcie. Otworzyła oczy i zobaczyła małą dziewczynkę, może 7-letnią, w czerwonym płaszczyku i z plecakiem z księżniczkami. „Przepraszam panią”, powiedziała dziewczynka cichutko, „ale pani bardzo przypomina mi moją mamę”. Weronika wyprostowała się, rozglądając się niespokojnie. „Gdzie są twoi rodzice?” zapytała, próbując brzmieć normalnie mimo zachrypniętego głosu. „Tatuś poszedł kupić bilety”, dziewczynka wskazała na kolejkę pod kasami. „Jedziemy do babci do Gdańska”. Weronika spojrzała w stronę kas. Wysoki mężczyzna w ciemnej kurtce rozglądał się nerwowo. „Chyba cię szuka”, powiedziała, wskazując głową w jego kierunku. „To mój tatuś. Wygląda na złego, bo nie wolno mi odchodzić”, wyjaśniła dziewczynka, ale nie ruszyła się z miejsca. „Moja mama miała takie same oczy jak pani. Brązowe z zielonymi plamkami”. Weronika poczuła ucisk w gardle. „Tak? A gdzie jest twoja mama?” „W niebie”. Dziewczynka powiedziała to tak naturalnie, jakby mówiła o kimś, kto wyjechał na wakacje. „Jestem Zosia. A pani?” „Weronika”, odpowiedziała automatycznie, zanim zdążyła się zastanowić, czy powinna podawać swoje imię dziecku. „Zosia!” Głos mężczyzny przeciął gwar dworca. „Ile razy ci mówiłem?” Podbiegł do nich, złapał dziewczynkę za rękę. „Przepraszam, mam nadzieję, że nie przeszkadzała”, powiedział do Weroniki, przyglądając się jej uważnie. „Nie, w porządku”. Weronika opuściła wzrok, świadoma swojego wyglądu. „Ma pani miłą córkę”. Mężczyzna skinął głową, wyraźnie chcąc jak najszybciej odejść. „Tato, ona ma na imię Weronika i ma oczy jak mama”, wypaliła Zosia. Mężczyzna znieruchomiał. Przyjrzał się Weronice dokładniej. „Przepraszam za moją córkę. Straciła mamę 2 lata temu i...”
Urwał. Jestem Marek. Marek Wiśniewski. Nic nie szkodzi, odpowiedziała Weronika coraz bardziej zakłopotana. Może pani jest głodna? Zapytał nagle. My mamy trochę czasu przed odjazdem. W kawiarni na piętrze podobno mają niezłe pierogi. Weronika chciała odmówić, ale Zosia już ciągnęła ją za rękaw. No proszę, Weroniko, tata zawsze zamawia za dużo i nie może zjeść. Weronika spojrzała na Marka, który wzruszył ramionami z lekkim uśmiechem. Powinna odmówić. Znała reguły ulicy, nie ufaj obcym z nagłą pomocą. Ale coś w szczerych oczach dziewczynki i zakłopotanej twarzy jej ojca sprawiło, że wstała, chwytając swój plecak. Dziękuję. Może faktycznie zjem coś ciepłego. W kawiarni na piętrze Zosia trajkotała bez przerwy, opowiadając o szkole, o babci w Gdańsku, o kocie, którego mają w domu. Weronika jadła powoli pierogi z kapustą i grzybami, rozkoszując się pierwszym ciepłym posiłkiem od 3 dni. Marek mówił niewiele, ale od czasu do czasu pytał o różne rzeczy. Skąd jest? Dokąd jedzie? Kłamała ostrożnie, mówiąc, że czeka na przesiadkę, że jedzie na rozmowę o pracę. Nie chciała ich współczucia. A ty czym się zajmujesz? Zapytała, żeby odwrócić uwagę od siebie. Jestem fotografem, odpowiedział. Głównie śluby, ale też sesje rodzinne, portrety. Tata robi najładniejsze zdjęcia na świecie, wtrąciła Zosia z dumą. Pokaż te z parku, tato. Marek wyciągnął telefon i pokazał kilka zdjęć rodzin w jesiennej scenerii. Weronika patrzyła na uśmiechnięte twarze, idealnie skomponowane kadry i czuła coraz większy dystans między swoim życiem a tymi obrazkami. Za pół godziny nasz autobus. Marek spojrzał na zegarek. Jedziemy do mojej mamy na weekend. Dziękuję za posiłek, powiedziała Weronika, wycierając usta serwetką. Było bardzo miło. Weroniko, a ty dokąd jedziesz? Spytała Zosia. Weronika zawahała się. Ja zostanę tu jeszcze trochę. Ale jest już późno. Dziewczynka zmarszczyła brwi. I robi się zimno. Marek patrzył na nią intensywnie, jakby coś kalkulował. Przepraszam za bezpośredniość, ale czy ma pani gdzie spać dziś? Weronika poczuła, jak jej policzki płoną ze wstydu. Poradzę sobie, odpowiedziała sztywno. Marek sięgnął do kieszeni i wyjął wizytówkę. Prowadzę też małe studio niedaleko stąd. Na piętrze jest pokój dla asystentów, gdy przyjeżdżają spoza Krakowa. Jest pusty. Akurat szukam kogoś do pomocy w studio, dodał szybko. Podstawowe rzeczy, odbieranie telefonów, umawianie sesji.
Weronika patrzyła na wizytówkę, nie sięgając po nią. Nawet mnie pan nie zna. Właśnie dlatego proponuję pracę, nie datki, powiedział Marek. Potrzebuję kogoś od zaraz, a pani potrzebuje stabilizacji, jak mi się wydaje. Tato, spóźnimy się! Zosia pociągnęła go za rękaw, wskazując na zegarek. Marek położył wizytówkę na stole i wstał. Przemyśl to. Studio jest otwarte od 9 rano i... Zawahał się. Nie chodzi o to, że przypominasz moją żonę. Po prostu czasem trzeba komuś pomóc, prawda? Weronika siedziała nieruchomo, gdy wychodzili. Zosia odwróciła się w drzwiach i pomachała jej energicznie. Dopiero gdy zniknęli, Weronika sięgnęła po wizytówkę. Wiśniewski Photography. Profesjonalne sesje z duszą. Obracała kartonik w palcach, zastanawiając się, czy to kolejna fałszywa nadzieja, czy może jednak coś więcej. Za oknem zaczął padać deszcz ze śniegiem, a ochroniarz dworca już zerkał w jej stronę, wiedząc, że wkrótce będzie musiał ją wyprosić na zimną, listopadową noc. Studio mieściło się na parterze kamienicy przy jednej z bocznych uliczek odchodzących od rynku głównego. Weronika stała przed drzwiami, ściskając w dłoni wizytówkę. Przyszła tu prosto z dworca, gdzie spędziła noc, drzemiąc na krześle w całodobowej kawiarni, kupując co jakiś czas herbatę, żeby nie wyrzucili jej na mróz. Obok drzwi wisiała tabliczka z napisem Wiśniewski Photography i godzinami otwarcia. Było 10 po dziewiątej. Przez szybę widziała urządzone ze smakiem wnętrze. Jasne ściany, drewniane meble, fotografie oprawione w proste ramy. Wzięła głęboki oddech i nacisnęła klamkę. W środku pachniało kawą i czymś kwiatowym. Za biurkiem siedziała kobieta koło 50, z krótkimi, siwiejącymi włosami i okularami na nosie. Podniosła wzrok z nad komputera. Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Weronika poczuła, jak pewność siebie ją opuszcza. Jej odbicie w lustrze na ścianie pokazywało kogoś, kto nie pasował do tego miejsca. Zmęczona twarz, znoszone ubrania, plecak przewieszony przez ramię. Ja wczoraj rozmawiałam z panem Wiśniewskim na dworcu. Wspominał o możliwej pracy. Kobieta przyglądała się jej przez moment, po czym jej twarz rozjaśniła się w rozpoznaniu. Ach, to pani. Marek dzwonił rano. Jestem Krystyna, prowadzę księgowość i czasem pomagam z recepcją. Wyciągnęła rękę. A pan Wiśniewski jest na sesji w plenerze. Wróci po południu. Weronika uścisnęła jej dłoń, czując się coraz bardziej nie na miejscu. Może powinnam przyjść później. Nonsens. Krystyna machnęła ręką.
Marek wszystko mi wyjaśnił. Potrzebujemy kogoś na recepcję, bo ja już nie wyrabiam z telefonami, a on z organizacją. Od kiedy jego żona... Urwała. No, w każdym razie praca jest prosta. Odbieranie telefonów, umawianie klientów, czasem pomoc przy sesji, kawa dla gości. Da pani radę? Tak myślę, odpowiedziała Weronika niepewnie. Ale powinien pan Wiśniewski najpierw... Zaufaj mi. Jeśli Marek nie chciałby cię tu, nie kazałby mi cię wprowadzić, przerwała jej Krystyna. A teraz może kawy? Wyglądasz, jakbyś jej potrzebowała. I może jakiegoś śniadania. Mamy na górze aneks kuchenny. Godzinę później Weronika siedziała za biurkiem recepcji, z umytymi włosami w pożyczonej przez Krystynę bluzce. Mam tu zapasowe ubrania, bo czasem zostaję na noc. I z podstawowymi instrukcjami odnośnie systemu rezerwacji i cennika usług. Krystyna pokazała jej także mały pokój na piętrze. Skromny, ale czysty, z łóżkiem, szafką i małą łazienką. Tu możesz zostać, dopóki nie znajdziesz czegoś swojego, powiedziała Krystyna rzeczowo. Marek czasem tu nocuje, gdy ma późne sesje, ale teraz raczej wraca do domu do Zosi. Dlaczego mi pomagacie? Zapytała w końcu Weronika, gdy Krystyna pokazywała jej, jak obsługiwać ekspres do kawy. Nie znacie mnie. Krystyna spojrzała na nią z nad okularów. Marek ma dobre serce. Zawsze miał. A od śmierci Anny, jego żony, jeszcze bardziej. Jakby próbował równoważyć zło, które ich spotkało, robiąc dobro innym, wzruszyła ramionami. A ja znam go od dziecka, byłam przyjaciółką jego matki. Ufam jego osądowi. Przez resztę dnia Weronika uczyła się nowych obowiązków. Odebrała kilka telefonów, umówiła dwie sesje z pomocą Krystyny, a nawet przyjęła klientkę, która przyszła odebrać zdjęcia ślubne. Z każdą godziną czuła się pewniej, choć wciąż jak w dziwnym śnie. Około 5:00 drzwi studia otworzyły się i wszedł Marek ze sprzętem fotograficznym i torbą. Zatrzymał się na widok Weroniki za biurkiem. Przyszłaś, powiedział z lekkim uśmiechem. Cieszę się. Dziękuję za szansę, odpowiedziała. Pani Krystyna wszystko mi pokazała. I świetnie sobie radzi, dodała Krystyna, wychodząc z zaplecza. Dobra, ja się zbieram. Jutro mam księgowanie, przyjdę koło 10:00. Gdy zostali sami, zapadła niezręczna cisza. Marek odłożył sprzęt i usiadł na krześle dla klientów. Jak ci minął dzień? Zapytał. Dobrze, spokojnie, odpowiedziała. Pani Krystyna pokazała mi pokój na górze. To bardzo miłe z pańskiej strony.
Możemy przejść na ty? Zaproponował. I to nic wielkiego. Ten pokój i tak stoi pusty większość czasu. Weronika skinęła głową. Marek przyglądał się jej przez chwilę. Nie zapytałem wczoraj, ale jeśli mogę... Co się stało, że spałaś na dworcu? Weronika spięła się. Nie była gotowa na tę rozmowę. Nie z nim, nie teraz. To długa historia, odpowiedziała wymijająco. Marek skinął głową, jakby rozumiał. W porządku. Każdy ma swoją historię. Nie musisz mi nic mówić. Wstał. Pewnie jesteś głodna. Może zamówimy coś na kolację. Muszę jeszcze obrobić dzisiejsze zdjęcia. Jedli chińskie jedzenie na wynos w małym pomieszczeniu socjalnym na zapleczu, podczas gdy Marek pokazywał jej zdjęcia z dzisiejszej sesji. Młoda para w parku krakowskim, wśród jesiennych liści. Mają się pobrać w czerwcu, wyjaśnił. To sesja narzeczeńska. Są piękne, powiedziała szczerze Weronika, patrząc na fotografię. Masz talent. Dziękuję, uśmiechnął się. Fotografuję od liceum. Zawsze to kochałem, ale dopiero Anna przekonała mnie, żebym otworzył własne studio. Anna to twoja, zaczęła Weronika, ale urwała. Żona, tak, dokończył. Zmarła 2 lata temu. Wypadek samochodowy. Przepraszam, powiedziała cicho. Nie przepraszaj, pokręcił głową. To już nauczyliśmy się z tym żyć. Ja i Zosia. Pracowali do późna. On przy obróbce zdjęć, ona porządkując system rezerwacji, który był w kompletnym chaosie. Gdy w końcu się rozstali, Marek idąc do domu, a ona zostając w małym pokoju na górze, Weronika poczuła dziwne ukłucie w sercu. Pierwszy raz od miesięcy ktoś ją dostrzegł. Pierwszy raz od lat ktoś jej zaufał. Leżąc w czystej pościeli, patrzyła w sufit i zastanawiała się, jak długo potrwa ten sen, zanim rzeczywistość znów ją dogoni. Minęły 3 tygodnie. Weronika wpadła w rutynę, która dawała jej więcej stabilności niż miała od lat. Wstawała wcześnie, przygotowywała studio przed przyjściem klientów, odbierała telefony, prowadziła kalendarz, a czasem pomagała Markowi przy sesjach. Trzymając lampy, pilnując, by dzieci patrzyły w obiektyw, poprawiając włosy modelkom. Z pierwszej wypłaty kupiła sobie nowe ubrania. Nic wyszukanego, ale czyste i schludne. Krystyna zabrała ją do fryzjera. To inwestycja w wizerunek firmy, nie dyskutuj. Powoli zaczynała wyglądać jak kobieta, którą kiedyś była, zanim wszystko się posypało. Zosia przychodziła do studia po szkole, gdy Marek miał sesję i szybko przywiązała się do Weroniki. Odrabiały razem lekcje, rysowały, a czasem Weronika czytała jej książki, gdy dziewczynka czekała na ojca.
Weroniko, a ty masz dzieci? Zapytała pewnego dnia Zosia, kolorując rysunek. Weronika zamarła na moment. Nie, nie mam, odpowiedziała cicho. A chciałabyś? Kiedyś tak, powiedziała, czując znajomy ból w piersi. Bardzo. Zosia skinęła głową, jakby to było najnormalniejsze wyznanie na świecie. Mogłabyś być moją ciocią, zaproponowała. Cioci nigdy nie miałam. Tego wieczoru, gdy Marek odwoził ją do studia, mieszkała tam nadal, oszczędzając na wynajęcie własnego mieszkania, był bardziej milczący niż zwykle. Wszystko w porządku? Zapytała, gdy zatrzymali się pod kamienicą. Tak, tylko... Zawahał się. Słyszałem twoją rozmowę z Zosią, o dzieciach. Weronika spięła się. Przepraszam, jeśli to było nieodpowiednie. Nie, nie o to chodzi, przerwał jej. Po prostu Zosia bardzo się do ciebie przywiązała i ja też. To znaczy, jesteś świetnym pracownikiem, dodał szybko. Po prostu zastanawiam się. O co pytasz, Marek? Zapytała cicho. O twoją przeszłość, odpowiedział, patrząc przed siebie. Wciąż nic o tobie nie wiem. Nie nalegam, ale chciałbym zrozumieć. Weronika patrzyła na swoje dłonie. Wiedziała, że ten moment nadejdzie. Część jej chciała uciec, zniknąć, zanim prawda wszystko zniszczy. Ale inna część, ta silniejsza, która przetrwała wszystko, chciała w końcu komuś zaufać. Mój mąż był uzależniony, powiedziała cicho, od hazardu. Przez lata ukrywał to przede mną. Brał kredyty, pożyczki. Kiedy w końcu się przyznał, było za późno. Straciliśmy wszystko. Mieszkanie, oszczędności. Próbowałam mu pomóc, ale... Głos jej się załamał. Pewnego dnia wrócił pijany. Pobił mnie i zniknął. Z naszym kontem, z moimi dokumentami. Zostawił mnie z długami. Marek słuchał w milczeniu, nie przerywając. Przez jakiś czas mieszkałam u koleżanki, ale to było trudne. Potem był hostel, potem ulica. Wzięła głęboki oddech. Próbowałam wyjść na prostą. Pracowałam dorywczo, sprzątałam, ale bez meldunku, bez stałego adresu. To jak błędne koło. A rodzina? Zapytał cicho. Matka zmarła, gdy byłam w liceum. Ojciec... Nigdy go nie znałam, pokręciła głową. Byłam sama. Marek dotknął jej dłoni lekko, jakby bał się, że ją spłoszy. Nie jesteś już sama, powiedział cicho. Masz pracę, masz nas.
Weronika podniosła wzrok i zobaczyła w jego oczach coś, czego nie widziała od dawna. Szczere ciepło, bez litości, bez oceny. Dziękuję, szepnęła. Za wszystko. Tej nocy, zamiast od razu wrócić do domu, Marek został w studio. Rozmawiali do późna. O jej przeszłości, o jego stracie, o Zosi. Pokazał jej zdjęcia Anny, pięknej kobiety o ciepłym uśmiechu i bystrych oczach. Opowiedział, jak poznali się na studiach, jak otworzyli studio, jak planowali drugie dziecko, gdy wydarzył się wypadek. Czasem zastanawiam się, czy kiedykolwiek będę w stanie ruszyć dalej, przyznał, patrząc na zdjęcie żony. A czy musimy ruszać dalej? Zapytała Weronika. Może wystarczy ruszyć obok, zachować pamięć, ale żyć dalej? Marek spojrzał na nią z czymś, co wyglądało jak wdzięczność. Nigdy o tym tak nie myślałem, przyznał, ale chyba masz rację. Gdy w końcu wyszedł, coś między nimi się zmieniło. Jakby mury, które oboje wznieśli wokół siebie, zaczęły powoli pękać. Następnego dnia rano Weronika znalazła na biurku w recepcji kopertę. W środku był klucz do studia i krótka notatka, żebyś mogła przychodzić i wychodzić, kiedy chcesz. To twój dom, dopóki potrzebujesz. M. Kilka dni później do studia wszedł mężczyzna, którego Weronika nigdy wcześniej nie widziała. Wysoki, w drogim płaszczu, z siwymi skroniami. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Zapytała profesjonalnie. Szukam Weroniki Adamskiej, powiedział mężczyzna, przyglądając się jej uważnie. Weronika poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Nikt nie znał jej panieńskiego nazwiska. Nikt poza... Kim pan jest? Zapytała, czując, jak jej serce przyspiesza. Jestem adwokatem, odpowiedział, podając jej wizytówkę. Reprezentuję wierzycieli pani męża. Szukamy pani od dłuższego czasu. Weronika poczuła, jak świat wokół niej wiruje, więc w końcu ją znaleźli. Koszmar, przed którym uciekała, w końcu ją dogonił. Wiem, że to może być szok, kontynuował mężczyzna, ale proszę się nie martwić. Nie przyszedłem ściągać długów. Przyszedłem z propozycją. W tej chwili drzwi studia otworzyły się i wszedł Marek z Zosią. Weroniko, pomyślałem, że... Urwał, widząc jej bladą twarz i obcego mężczyznę. Wszystko w porządku. To do mnie, powiedziała słabo. Pan Nowak, przedstawił się mężczyzna. Jestem adwokatem. Mam sprawę do pani Adamskiej. Weroniko? Marek spojrzał na nią pytająco. Weronika wzięła głęboki oddech. To moje panieńskie nazwisko, wyjaśniła. Muszę Muszę porozmawiać z panem Nowakiem. Zosia, idź na górę odrobić lekcję, powiedział Marek, nie spuszczając wzroku z Weroniki. Zostanę tutaj. Ale tato... Zosia, proszę. Jego ton nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Gdy dziewczynka niechętnie poszła na górę, Marek stanął obok Weroniki. Jestem przyjacielem pani Adamskiej, powiedział do adwokata. Cokolwiek pan ma do powiedzenia, może pan powiedzieć przy mnie. Tylko jeśli pani sobie tego życzy, odpowiedział Nowak, patrząc na Weronikę. Weronika zawahała się, po czym skinęła głową. Może pan mówić przy Marku. Usiedli w małej sali konferencyjnej na zapleczu. Nowak wyjął z teczki dokumenty. Pani mąż, Tomasz Lisowski, został zatrzymany 2 miesiące temu za oszustwa finansowe i fałszerstwo dokumentów, zaczął. W trakcie śledztwa wyszło na jaw, że posługiwał się pani dokumentami bez pani wiedzy, zaciągając kredyty. Weronika słuchała jak z oddali. Marek położył dłoń na jej ramieniu. Policja szukała pani jako świadka, ale zniknęła pani, kontynuował Nowak. Wierzyciele, których reprezentuję, również pani szukali, ale z innego powodu. Pani mąż tuż przed aresztowaniem przelał znaczną sumę na konto offshore. Pieniądze, które ukradł naszym klientom. Nie wiem nic o żadnych pieniądzach, powiedziała Weronika drżącym głosem. Zostawił mnie bez grosza. I tu jest właśnie kluczowa sprawa. Nowak skinął głową. Śledztwo wykazało, że działał pan Lisowski sam, a pani jest jego ofiarą, nie wspólniczką. W normalnych okolicznościach byłaby pani jednak odpowiedzialna za długi jako małżonka, ale... Zawiesił głos. Moi klienci są skłonni zrzec się roszczeń wobec pani, jeśli pomoże pani odzyskać pieniądze. Jak miałabym to zrobić? Zapytała Weronika. Lisowski twierdzi, że tylko pani zna hasło do konta, na które przelał pieniądze, wyjaśnił Nowak. Oczywiście kłamie, próbując negocjować lepsze warunki, ale policja i moi klienci są gotowi zawrzeć ugodę. Jeśli zgodzi się pani zeznawać przeciwko niemu i potwierdzić, że działał sam, będzie pani wolna od roszczeń. A to oznacza, uśmiechnął się lekko, że może pani wrócić do normalnego życia, bez długów, bez ukrywania się. Weronika poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Czy to mogło być prawdziwe? Czy koszmar mógł się tak po prostu skończyć? Co muszę zrobić? Zapytała. Pojechać ze mną na komendę, złożyć zeznania, podpisać kilka dokumentów, wyjaśnił Nowak. To potrwa kilka godzin. Marek, który dotąd siedział cicho, odezwał się.
Pojedziemy razem, jeśli Weronika się zgodzi. Spojrzała na niego z wdzięcznością. Mimo że poznał właśnie jej najmroczniejsze tajemnice, wciąż stał po jej stronie. Tak, powiedziała, ocierając łzę. Razem. Słońce świeciło jasno, gdy Weronika szła ulicą Floriańską w stronę rynku. Był maj, prawie 6 miesięcy od dnia, gdy mała dziewczynka podeszła do niej na dworcu. 6 miesięcy, które zmieniły wszystko. Po spotkaniu z adwokatem sprawy potoczyły się zaskakująco szybko. Tomasz został skazany na 5 lat więzienia. Weronika została oficjalnie oczyszczona z długów. Otrzymała nawet niewielkie odszkodowanie, które pozwoliło jej na wynajęcie małego mieszkania niedaleko studia. Ale nie wyprowadziła się. Zamiast tego wprowadziła się do Marka i Zosi 3 miesiące temu, po długiej rozmowie z dziewczynką. Czy mogę mówić do ciebie mama, nie zamiast mojej mamy, ale obok? I jeszcze dłuższej z Markiem, który w końcu znalazł odwagę, by poprosić ją o zostanie częścią ich życia. Studio prosperowało. Weronika nie tylko prowadziła recepcję, ale zaczęła też robić swoje pierwsze sesje. Odkryła, że ma oko do kadru i szczególny talent do fotografowania dzieci. Marek żartował, że wkrótce będzie lepszym fotografem od niego. Weszła do małej kawiarni, gdzie czekała już Krystyna. Przepraszam za spóźnienie, powiedziała siadając. Poranek był szalony. 3 telefony od klientów i Zosia spóźniała się do szkoły. Przyzwyczajaj się. Krystyna uśmiechnęła się ciepło. Tak wygląda normalne życie. Normalne życie. Te słowa wciąż brzmiały dla Weroniki jak coś nierealnego. A jednak oto było jej normalne życie, z pracą, którą kochała, z dziewczynką, która nazywała ją mamą Weroniką i z mężczyzną, który patrzył na nią, jakby była cudem. Denerwujesz się przed jutrem? Zapytała Krystyna, patrząc na nią uważnie. Jutro. Jej pierwszy dzień jako oficjalna fotografka w studio. Pierwsze zlecenie, które sama pozyskała. Sesja dla młodej pary spodziewającej się dziecka. Trochę, przyznała Weronika, ale Marek będzie ze mną i czuję, że dam radę. Oczywiście, że dasz. Krystyna poklepała ją po dłoni. Nie byłabyś tam, gdzie jesteś, gdybyś nie była silna. Po kawie Weronika wróciła do studia. Marek pracował nad edycją zdjęć, ale gdy weszła, od razu podniósł wzrok i uśmiechnął się. Jak spotkanie z Krystyną? Dobrze. Upewniła mnie, że nie zepsuje jutrzejszej sesji. Zaśmiała się.
Marek wstał i podszedł do niej, obejmując ją. Nie ma takiej opcji. Jesteś świetna. Pocałował ją lekko. A co do jutra, mam dla ciebie prezent. Sięgnął pod biurko i wyciągnął małe pudełko. Gdy je otworzyła, zobaczyła breloczek do kluczy. Mały, srebrny aparat. Żebyś pamiętała, że zawsze widziałem w tobie więcej niż ty sama, powiedział cicho. Weronika poczuła, jak łzy szczęścia napływają jej do oczu. Pomyślała o wszystkich dniach spędzonych na dworcu, o strachu, o samotności. A potem o małej dziewczynce w czerwonym płaszczyku, która zmieniła jej życie jednym zdaniem. Wiesz, powiedziała, opierając głowę o jego ramię. Czasem myślę, że Zosia miała rację. W czym? Zapytał, głaszcząc jej włosy. Że naprawdę byłam podobna do Anny, uśmiechnęła się. Nie z wyglądu, ale może z duszy. Marek przytulił ją mocniej. Anna zawsze mówiła, że nie ma przypadków, że ludzie pojawiają się w naszym życiu dokładnie wtedy, kiedy powinni, szepnął. Myślę, że miała rację. Na zewnątrz zaczął padać delikatny, wiosenny deszcz. W studiu panował spokój. Weronika po raz pierwszy od lat czuła się dokładnie tam, gdzie powinna być. Jakby wszystkie drogi, nawet te najtrudniejsze, prowadziły ją właśnie tutaj, do domu, który odnalazła, gdy już przestała szukać. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie wyjdziesz bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, aby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, wzruszają się, żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny razem ze mną do następnego filmu.